W wodzie znalazły się osoby, które przez kilka godzin tutaj przebywały. Trzeba było zorganizować akcję ratowniczą. Ona była realizowana w oparciu o synchronizację Centrum Operacji Powietrznych, które dowodziło całą akcją, łącząc wysiłki Policji, Straży Granicznej, Straży Pożarnej i innych jednostek, także Rządowego Centrum Kryzysowego. A skuteczność tego działania została potwierdzona szybkością i zdecydowanym podjęciem ludzi, którzy znaleźli się w wozie. Równocześnie te ćwiczenia pokazały także różne kwestie, które trzeba będzie jeszcze uzupełnić, głównie w zakresie łączności, także wyposażenia w łączność ratowników, którzy towarzyszą rozbitkom, utrzymują ich w dobrej kondycji, gwarantują, że oni nie stanie się im nic złego w międzyczasie, ale muszą dysponować łącznością. Te ćwiczenia były o bardzo szeroko zakrojonym zakresie. Równocześnie mieliśmy do czynienia z ćwiczeniami naszych możliwości funkcjonowania szpitali, które przyjmują rannych czy też poszkodowanych. W związku z tym tutaj Państwo mogą z tyłu zobaczyć, jak wygląda doraźna interwencja ratownicza, przewiezienie tych ludzi do szpitali, sprawienie, żeby nikomu się nic nie stało, żeby to było skuteczne. Ćwiczenia są częścią szeroko zakrojonego systemu, w którym istotnym są kwestie związane z zagrożeniami typu Renegade, czyli zagrożeniami terrorystycznymi, na które kładziemy olbrzymią wagę i które są dla nas być może najistotniejsze. Te ćwiczenia, chociaż mają charakter rutynowy, są wstępem do zabezpieczenia jednego z największych wydarzeń masowych, w których wszystkie te siły, które dzisiaj ćwiczyły, będą musiały realnie zostać zsynchronizowane. Te ćwiczenia wykazały skuteczność przede wszystkim śmigłowców, zdolności śmigłowców interwencji, także zaopatrzenia przez cysternę pobrania paliwa w trakcie ćwiczeń, gdyby go zabrakło, to też było skutecznie przećwiczone.
Choć to na pozór to nie widać, to co jest najważniejsze, to się odbywa na dużych odległościach. Ćwiczenie ma zasięg od morza aż po nasze góry i kluczowym elementem, który rozstrzygamy, to jest czas. Tak, żeby być zawsze w gotowości i reagować jak najszybciej i najskuteczniej.